Witam. Wyjechałem dzisiaj wcześniej, żeby przejechać bez korków granicę. Tutaj wrzucam zaraz filmik, jak to wygląda na przejściu granicznym w Kołbaskowie, jak wygląda kontrola i jak to jest z tą kwarantanną, która ma niby być w Niemczech, jak się przekroczy granicę. Ja jako kierowca teoretycznie nie powinienem jej przechodzić, ale zobaczymy. No i jak widać na załączonym obrazku, nie ma żadnej kontroli, nie ma żadnego policjanta, nie ma żadnych rogatek, nie ma żadnej kwarantanny. Nikt mnie nie zatrzymał, nawet nie zwolniłem. Przejechałem przez granicę 80 km na godzinę. Nie wiem, o co kaman, ale nic nie musiałem robić. No to byłoby na tyle. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentarzy, udostępniania. Cześć!